No dobrze, ostrość jest. Jest ostrość, dobrze. W dzisiejszym filmiku spróbujemy wyczyścić taki, taki froncik nam tutaj klient przyniósł, ponieważ będziemy w nim zmieniać, będziemy w nim zmieniać kolor. Co nam będzie potrzebne? No na pewno ten froncik, żeby z nim porządek zrobić. Jakaś wkrętarka, jakaś czyszczarka, taka frezarka górnowrzecionowa. No, z takim frezem. O właśnie tutaj, o, frezik jest taki. No i co? No nic, zabieramy się do pracy. Na początku musimy to rozkręcić sobie. Czekajcie, zobaczę. Oj, zobaczę tylko, czy wszystko jest dobrze. Wszystko jest dobrze. Odkręcimy tą płycinę. O, jest już ściągnięte. To przyznam się Wam, że to są meble mojej produkcji, a były wykonane hmm, dwanaście lat temu. Coś takiego. Coś takiego. A teraz klient stwierdził, że zmienimy im kolor. No więc zmieniamy. Już pozostała część jest, jest gotowa. Natomiast tutaj został taki jeden element, bodaj tam chyba na zmywarce. No to będziemy go teraz czyścić. No to co? Zaczynamy od początku. Idziemy na wyrówniarkę. Chodźcie razem ze mną, idziemy na wyrówniarkę, bo nam to będzie łatwo i prosto wykonać. Przepraszam, ale będę robił to wszystko za jednym zamachem. Nie będę potem sklejał. Także wybaczcie takie drobne jakieś potargania, jak to będą sobie biegać. I śmigamy, odpalamy. Zobaczcie, po pierwszym przejściu jeszcze mamy troszkę nierówności. To było zbioru pół milimetra. Także czeszemy jeszcze raz.
I po drugim razie już mamy czyściutko, wszystko ładnie zarównane, lakier ściągnięty. I jeszcze robimy boczki. Dobrze, mamy to już ładnie, mamy to już ładnie postrugane wszystko dookoła. Pozbierany ten stary lakier. No to wracamy z powrotem teraz. A zaczniemy sobie od... Dobrze. Troszkę to się wszystko przedłuża, ponieważ muszę sprawdzać, czy dobrze, czy dobrze wszystko widać, czy dobrze jest wszystko ustawione. Jeszcze użyjemy takiej czyszczarki. I dobrze, i czyścimy. Mówię oczy-, oczy-, oczywiście czyścimy, no bo ponieważ jesteście razem ze mną tutaj, to, to czyścimy.
Dość to szybko, sprawnie idzie. No i już mamy wszystko dookoła ładnie wyczyszczone. A teraz prujemy tutaj. A teraz będziemy frezować. Teraz będziemy frezować. Tylko muszę sobie teraz takie podkładki tutaj zrobić, żeby, żeby nam się to nie odbijało. Jak to ściśniemy tutaj na ścisku. No i dobrze, jest git. Teraz to przestawię wam tutaj, żeby było lepiej widać. Zrobimy to na dwa razy. Zrobimy pierwsze troszkę, zbierzemy, a potem drugi raz poprawkę zrobimy. Zobaczymy, jak to pójdzie. No to frezujemy. Jeszcze zobaczę, jak to będzie. O, będzie ciężko. Słuchajcie, ja to troszkę obniżę w dół. Może będzie lepiej widać, jak to będzie frezowane. Hmm, słabo. No ale nic, efekt będzie widoczny na pewno. No to frezuję. No i pierwszy raz odfrezowane. Ale jeszcze dołożymy drugi raz. Jeszcze dołożymy z milimetr. Tak jest, żeby ten rancik nam tu wyszedł taki syty. Dokładamy milimetr i prujemy. O, jest kłopot.
Jest kłopot, bo przestawia już frez. Musimy to troszkę podnieść do góry i zaraz będzie wszystko gici. Gicio. No, tylko nam się teraz to wszystko troszkę przewraca. Ale już jest dobrze. Dobrze, frezarka ustawiona, milimetr w dół i skrawamy. Dobrze, profil wewnątrz już mamy ładnie wykonany. O, teraz tu ładnie to widzimy. Tu troszkę poszarpało, ale to nic. <clears throat> Zaraz to wyczyś-, wyczyszczę. Jeszcze sobie, jeszcze sobie zmienię na, inne, na innego freza. Mhm, mhm. O, to będzie taki frezik profilowy. I tym frezem przefrezuję całą ramę dookoła. Od zewnętrznej strony. Dobrze. Jest tak. A teraz frezuję.
A po obróbce wygląda tak. No i w zasadzie mamy, mamy ten, ten front gotowy. Teraz tylko trzeba przeczyścić troszkę i, i jest lód. Tak więc do czyszczenia zabieramy się z taką maszyną znowu. Tu Wam pokazałem, jak to można z wolnej ręki robić, ale najlepiej sobie to zakręcić w ścisk. A w ścisku wiadomo, trzyma się to wszystko na swoim miejscu.
No i tą powierzchnię już mamy ładnie wyczyszczoną, elegancko. No a teraz zaczynamy, no, przechodzimy do najtrudniejszego elementu, czyli wyczyszczenia tego tutaj wewnątrz. No niestety, trzeba to drapać ręcznie. Ale bierzemy sobie papier sześćdziesiątkę, oczywiście wzdłuż, i drapiemy. Staramy się, żeby to drapać równo, żeby nie zaokrąglać kantów. To wtedy nam to będzie wszystko trzymało formę taką jak założoną. To, że nam tu gdzieś troszkę w samych rożkach zostanie, to tak bardzo strasznie nie przeszkadza, ponieważ będzie to kolor zupełnie podobny do tego, który jest teraz. Tylko ten jest taki troszkę rustykalny, a tamten będzie taki bardziej w pomarańcz. Dobrze, ja to sprawdzam sobie cały czas, żeby wam to, żeby to fajnie było widać. No, kto kiedykolwiek miał papier ścierny w ręce, to wie, że to jest praca bardzo mozolna. Takie ręczne wycieranie. Ale to wszystko, co się da zrobić na maszynie, wykonuję na maszynie. Natomiast są elementy, które trzeba, no niestety, zrobić ręcznie. Nie da się podejść maszyną. Ale właśnie między innymi całe piękno jest w tym, w tej pracy, w tym zawodzie, w drewnie, że wiele prac trzeba wykonać no, po prostu ręcznie. Maszyna tego za nas nie zrobi. Ale jak widzicie, używając papieru dobrej klasy, to po prostu idzie dobrze. Bo jeżeli weźmiecie papier taki troszkę słabszy, to po prostu on będzie miał kłopoty z tarciem tego lakieru.
Nowe lakiery są wyjątkowo wredne do usuwania. Są tam oczywiście jakieś preparaty chemiczne, ale najlepiej, najskuteczniej po prostu trzeba to zczyścić mechanicznie i wtedy jest ta pewność, że, że ten lakier jest usunięty i nic nam nie pozostanie w drewnie, bo tak właśnie przy tej chemii to jest tak, że no, niektóre składniki mogą przeniknąć do drewna, no i potem przy lakierowaniu, może przy samym lakierowaniu jeszcze nic się nie wydarzy, ale z biegiem czasu te składniki mogą wychodzić i mogą po prostu mogą niszczyć tą powłokę lakierniczą, która nową, która została wykonana na nowo. No ale popatrzcie, wcale to nie jest jakiś tam duży, dużo, dużo pracy do tego. Oczywiście przy jednym froncie jest niewiele, no a jak tych frontów są, jest cały zestaw, mm, no to wtedy się robi troszkę inaczej. Troszkę pazurki bolą, ale no trzeba sobie zrobić wtedy przerwę chwilową i, i po prostu czyścić dalej. Tutaj już do tego profilu używam trzysta dwadzieścia na gąbce. I też tą powierzchnię już, już czyszczę to, co było tą sześćdziesiątką. Zawsze zwracam szczególną uwagę właśnie na te kanty tutaj. Czekajcie, bo ja czyszczę, a nie wiem, czy wy to widzicie. Na te, na te kanty w samych, w samych właśnie w tych rogach, te narożniki. Wprawdzie on jest, wprawdzie on jest półokrągły, ale zawsze to drewno, mm, drewno. Frez wybiera pod włos i za włosem. Pod włos, jak skra-, jak skrawa, i za włosem. Także to, ta część zawsze jest tutaj, ten element jest, może być troszkę potargany, ten zawsze jest troszkę lepszy. Natomiast ten jest troszkę potargany, a ten może być przepalony. Dlatego robię na dwa, y, robię to skrawą nie od razu jeden na jeden raz, tylko, tylko dzielę i zmniejszam obroty. Wtedy to, wtedy to wszystko wychodzi dobrze. A jeżeli są ostre narzędzia, jeżeli przypilnujecie narzędzia, jeżeli będą ostre, to wtedy będzie mniej czyszczenia, ponieważ materiał będzie lepiej, lepiej obrobiony przez, przez, przez maszynę. No dobrze, no i mamy ten środek już gotowy. Teraz co? Zabieramy się za zewnątrz. No, od zewnątrz to już po prostu jest, to już mieliśmy wyczyszczoną tą powierzchnię. Pozostaną tylko ten profil. No to profil jedziemy na półokrągło.
Tutaj te kanty też delikatnie ścinać. Należy, żeby nie zostały ostre. Trzeba uważać na kanty wszystkie, żeby kanty wszystkie były zawsze, zawsze stępione, ponieważ jak potem dostaje lakieru, no to robi się ostry jak nóż. Można się po prostu na tym skaleczyć. A jak się troszeczkę zetnie ten, ten, ten kant, to potem już jest delikatny. I właśnie jest wtedy taki, no taki jest ładny. Jest ładny, a zarazem bardzo delikatny. Jeżeli sobie to ładnie przygotujecie papierem ściernym, to potem po lakierze będzie wszystko ładnie wyglądać. I na koniec wszystko idzie gąbką. Na koniec wszystko idzie gąbka, gąbka trzysta dwadzieścia. Ona będzie nam służy, posłuży nam teraz do, do przygotowania właśnie drewna. Drobniejszą gradacją nie ma potrzeby, grubszą będzie za grube, podrapie to wszystko. Tutaj gąbką trzysta dwadzieścia można już po prostu w poprzek, w poprzek słoja jechać, czyścić i po prostu nic, nic tu się złego nie wydarzy. Nawet to jest, nawet to jest wskazane, żeby to tak po, potargać, poszarpać, żeby w różne, w różne strony czyścić, żeby, żeby nam się ładnie na gładko drewno zaczyściło. No i w takim układzie ten froncik, proszę bardzo, już mamy pięknie przygotowany. Wewnątrz ten, ta, ta powierzchnia tutaj jest wszystko ładnie, ładnie wyczyszczone. To, że troszkę zostało, nie przejmujemy się tym zbytnio. To potem będzie zamalowane i tak na kolor, także, także dużo jak tam troszkę zostanie, nic się złego nie wydarzy. Ale poza tym cały jest dookoła. Dookoła jest cały ładnie, ładnie wykonany. No, musicie mi wierzyć na słowo, jest gładki. Jest gładki, ale jak będziecie to próbować u siebie, takie rzeczy robić, no to zobaczycie, że to, co mówię, jest prawdą. Co zrobimy z tą, z tą powierzchnią tutaj, z tą, z tą, z tą wewnętrzną? Lewej strony nie będziemy tego czyścić, tylko to nie będziemy tego, tego skrobać do żywego drewna, tylko to wyczyścimy czyścikiem.
Najlepiej jest to czyścić takimi. Ja osobiście czyszczę to tym nowalem. To jest preparat do czyszczenia, do przecierania warstw lakierniczych. Tego używają, używają też lakiernicy samochodowi. Tutaj kolega mówi, że to jest dobre. Spróbowałem rzeczywiście. Ładnie to wszystko ładnie czyści. Ładnie czyści i potem po lakierowaniu nie zostają, nie zostają takie bąbelki dziwne. Bo jeżeli nie wyczyścimy tego dobrze, nie odpuścimy, to potem przy lakierowaniu wychodzi coś takiego, hmm, taki efekt, jakby było coś pokropelkowane, coś tłuste i ten lakier po prostu się zaczyna rozjeżdżać. Takie hmm, wulkany, nie wulkany. Takie jezior, o jeziorka, tak. Takie jeziorka dziwne robi. Takie dziwne jeziorka. No i trudno jest to zwalczyć. No, ja kiedyś nie wiedziałem o tym. No oczywiście nauka kosztuje. Jak się, jak się z tego wszystkiego, tego wszystkiego uczyłem. No i wiedziałem, jak to, jak to, jak to ugryźć, jak to. Próbowałem to czyścić jakimiś tam rozcieńczalnikami, nitro czy jakimś, nie, to nie pomagało. Natomiast ten preparat jest naprawdę bardzo dobry. E, tu trzeba sobie to zmienić, no powiedzmy, ja to zawsze czyszczę jakimś papierem, żeby był czysty. Trzeba to zrobić dwa, dwa, trzy razy. Wtedy wiemy, że na pewno usuniemy te wszystkie tłuszcze, bo wiadomo, że w kuchni jest bardzo dużo tłuszczu. Tłuszczu, pyłu, to wszystko się skleja, to jest takie fajne, klejące. Panie, no panie to się najczęściej zajmują właśnie czyszczeniem mebli, to wiedzą, jak to wygląda. No i tu w tym momencie musimy to, ale oczywiście też i panowie mogą popróbować czyścić. Mówią, że teraz jest równouprawnienie, także panowie możecie też czyścić. <clears throat> Wybijają nam tam do głowy różne takie ideologie. Dobrze. Jeszcze troszkę tutaj zostało jakiegoś lakieru. O.
No i to by była część pierwsza. W pierwszej części wykonaliśmy właśnie ten, wyczyś-, wyczyszczony został ten, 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 ta rama. Natomiast w drugiej części, w drugiej części będę czyścił ten, tą płycinę, płycinę, filunek, jak zwał, tak zwał. Różne są tego nazwy. Skoncentrujemy się na tym. Także wbijcie tam jakiegoś subika, zróbcie jakiś komentarz i zapraszam na kolejny film właśnie odnośnie tego, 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 tej płyciny. To na dzisiaj tyle.